Witajcie moi drodzy, nie ma zbytnio co nagrywać, bo, bo sypie śnieg, jak widzicie. Biało, Fernandezowi zimno. E, zepsuła mi się e, gniazdo, zepsuło mi się gniazdo kierunkowskazu prawego. Pojedynczo może by się to dało e, wymienić, ale kupiłem taki zestaw, bo mi woda weszła do kierunkowskazu. I właśnie nie wiem, którędy się, tu gdzieś on był pęknięty. Tak mi się wydaje, że tędy żeśmy kiedyś patrzyli, tu jest pęknięcie. Nie wiem, czy to ostrość odda. I tym główienkiem weszła woda. Choć nie chcę mi się w to wierzyć, on musi mieć gdzie indziej dziurę albo uszczelka, tak zawsze na dworze, jak stoi samochód, wiecie jak jest. Tu jest syf. Niestety nie ma garażu i co zrobić, ale nic. Rozkręcam lampę, posiadacze Citroena wiedzą co i jak i w ogóle. Eee, tu się tą podbitkę śmieszną wyjmuje. I tu mamy całą wtykę. Ją wyjmuję, wkładam tą. I myślę, że będzie chodziło, choć ona idzie do czegoś jeszcze. Muszę sprawdzić. A nie, ona do tego idzie i tu wchodzi w to, ten pin. I tu się miesza. Dobra. Otworzę to, pokażę wam, co się stało. Ogólnie widzicie, to jest taka wiązeczka, tu ją się chyba wyjmie. I tyle, ale widać, że jest dużo mułu, syfu i w ogóle i niestety stanie na dworze i nie odprowadza gdzieś wody i przytopiło go przy ulewach. Ech, może by kiedyś tu idzie woda. A, widzicie, ale niestety samochód na dworze i takie są rzeczy, trzeba by to myć, to było myte i tak wychodzi. Więc wymieniam to, bo tu się ukryszyła w środku blaszka. Nie wiem, czy wam pokażę. O, żarówka wyjdzie, bo tu woda stała. O, widzicie? O, wypadła. Więc arrivederci Roma. Dobra. Dobra, majster dał radę. Tu spróbuję lekko czyścić, tak żeby tego syfu nie było. Skręcam to w klosz. I może zobaczymy coś jutro ciekawego. Jutro będzie finalizacja naprawy. Zostawiam to teraz tak, bo niestety mym oczom, jak to widzicie, czy nie widzicie, mamy lodowisko i pytanie, którędy ta menda wchodzi. Czy gdzieś tu przez uszczelkę, ale nalało jej poważnie, czy przez to pęknięcie, bo latem widziałem niestety, myślałem, że odparuje, gówno nie odparowało. Citroen, moi drodzy, naprawiony, a teraz taki mam transport górski, tutaj pięćdziesiąt sztuk weszło, czyli na jedną przyczepę, jak woziłem swego czasu, to trochę wchodziło, muszę przyznać. Aura nie domaga, naprawdę. Nie chcę trochę tego zamoczyć, ale wyschnie w stodole. Nic, ale pakuję właśnie tu w stodole, żeby jak najdłużej było, e, żeby śnieg nie padał. Czy dzisiaj coś będę robił? Raczej to taki będzie, kurde, montaż szybki, może na shorta to wrzucę z tym Citroenem, z tym wszystkim. Citroen chodzi, chyba miga wszystko. C trzysta trzydzieści standardowo problem z bakiem, e, powietrzy się, bo syf jest. Trzeba by się zająć i problem ze światłami.
Jakościowo masakra jest, nic prawie się nie świeci, żarówki wymieniłem. Albo jest problem standardowy na, na masie, gdzie tu idzie stych, bo smarowałem to, ale to chyba był błąd. E, reflektorek sobie odpiąłem, bo nie ma sensu. Ślisko jest, więc droga będzie ciekawa. Masakra, moi drodzy, to będzie jeden z cięższych transportów w moim życiu. No ale co zrobić, no. Może się uda. Zobaczymy, jadę, bo boksują mi koła. Dobra, moi drodzy, wszystko poszło zgodnie z planem. Mamy mało, jadę teraz tutaj łąkami się przejechać. Zobaczyć, co ciekawego się zmieniło. Eee, no i co, ja nie wiem, czy coś będzie się działo w tym odcinku, bo męczyć się z tymi światłami nie chcę i nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Do zobaczenia w następnej scenie. Poszedłem, moi drodzy, robić e, światła w trzydziestce, bo jedno zaczęło świecić. Tam jest kompletnie e, wyciąganie kabli, ale w sumie jeszcze się zająłem rozdzielaczem, ponieważ kupiłem przy okazji, jak paczkę z kablami za, zamawiałem, to tą gumę kupiłem. No i nie wiedziałem, że polski rozdzielacz jest tak zbudowany jak, rosy, jak rosyjski siłownik, bo są te przekładki, ja je oczyściłem, więc próbuję coś z tego odzyskać, plus jakoś to zrobić po swojemu, może nie będzie ciekło. Zobaczymy w, w tym, w trakcie prac. Na razie widzimy się przy ciągniku. Dobra, moi drodzy, mamy ten Sifix. Myślę, że stąd się leje, ale zresztą jeszcze będę go stopniowo uszczelniał. Zobaczymy. Dobrze, że mam zestaw o-ringów w domu, bo tu jeszcze jest o-ring w tym wgłębieniu. Tu jest suwak. Kuleczka tam jest, tu jest to przyszykowane. No zobaczymy, oczyszczony. Zobaczymy, czy to będzie trzymało. Użytkownicy C trzysta trzydzieści, yy, pomożecie mi jakoś doradzić w sprawie świateł, bo na pozycji jeden to są chyba yy, stojówki, dwa to są krótkie, trójka są długie. Yy, tylko dwójka chodzi mi jak na razie. Żarówki powymieniane, wszystko. Yy, nie wiem, czy stacyjka nie będzie do wymiany, bo tu jest, zobaczcie, jaki to jest Bangladesz. Zaraz będę myślał nad tym. Tu jest wymienione, choć była walka, problemy. Zobaczymy, jak to będzie sprawowało się. Yy, co tu mogę robić? Standardowo problem z masą jest w trzydziestkach. Te śruby i te otwory. Tu czyściłem, ale tak widzę, że trochę tam szlamiku jest. Nic no, kurde. Yy, wyczyszczę to, poczyszczę to jeszcze pilnikami i do tego, yy, wiecie jak to w stodole zimno. Do tego jeszcze sobie wziąłem tutaj, sprawdzę, co to wziąłem.
Wazelina bezkwasowa. Chyba to pomoże w, w tych w połączeniach elektrycznych, albo nie pomoże. Nic, doradźcie coś co z elektryką, albo jak zmasować to, żeby... Bo to wszystko na lampach masy są do maski. No i jest dupa. Tam będzie do kabiny przy światłach. Lusterka muszą wjechać. No i hamulce. Ale kiedy? Zobaczymy. Chyba że, moi drodzy, śruby się skończyły, które łączą, bo czy tu będę miał... Widzicie, ona jest tak wyrobiona, druga to już nie wiem gdzie leży, ale jest bardziej. Więc może w tym jest problem. Piszcie w komentarzach. To jest moje ostatnie wejście, chyba że już wszystko zaświeci i będę szczęśliwy, ale to jest bez szans. Lampy nie są złe. Środki powymieniałem, w sensie żarówki są H cztery albo siódemki, H siódemki. Te złącza też są zrobione, kabelki przedłużone, jako tako to tam wygląda, ale no nic. Kończę, trzymajcie się.